Normalnie przypalone, takie, nie wiem, zdarte. A po... Już w nas po, zrobimy ten track day w sobotę i ja myślę, że one będą już do wymiany, widzicie? Nie wiem, jak to będzie widać na kamerze, jeszcze się przybliżę. Ale jest dosyć taka przydrapana. Jest normalnie cała taka chropowata. Przodnia jest jeszcze gorsza. O, ja i tak muszę założyć tego standa. Czyli stojak. O, wezmę sobie wodę. Jeszcze woda nam została. I normalnie jak się jest na torze, non stop trzeba wodę pić. Normalnie się tak człowiek dehydruje, że non stop trzeba pić wodę. Także jeżeli ktoś z was jedzie na tor, nie zapomnijcie o wodzie, bo ja wypiłem chyba z piętnaście butelek takich półlitrowych. I patrzcie, jaka przodnia jest. Tu jest jakieś przypalone takie masakra. No już zmoczona, to gówno widać tutaj, ale... Ale fan, mówię wam, niesamowity i jeżeli tylko macie okazję, to jak nie pojedziecie, to zgrzeszycie. O, gdzie ja to miałem? Tutaj miałem. O, teraz sobie nie skrzywię. Tutaj jest guma, mi się przykleiła do plastików. Jest to chujowo troszkę wymyć. Ale tak jak mówiłem, ja nie myję jej tak jakoś specjalnie dobrze, tylko tak mniej więcej, bo jak żeśmy jechali, mieliśmy otwarte, otwartą przyczepę, a w drodze powrotnej zaczęło padać. No i te motocykle się troszkę pobrudziły. A będzie fajniej wjechać na tor takim czyściutkim. Nawet choćby i do zdjęć. Także lepiej sobie go umyć. No i co więcej, ja... Kurde, to mi się... Ech. Tak jak mówiłem, tak z wierzchu go podczyszczę. No, także... A jeżeli odnośnie filmików, a nie kręciłem żadnych filmików na to. Nie kręciłem żadnych filmików, e, znaczy filmiki kręciliśmy, tylko nie kręciłem żadnych vlogów na torze, bo powiem wam, że byłem tak podekscytowany, że nawet nie myślałem o nad tym. Po prostu zapomniałem. A moja dziewczyna tam nas trochę pokręciła. Tam nawet fajne, by widziałem kilka fajnych ujęć. A mam nadzieję, że dzisiaj zrobię jakiś tam filmik jeszcze, jak skończę właśnie z motocyklem. Także postaram się wrzucić coś na weekend.
A, ale jeszcze nie obiecuję, bo naprawdę filmików my mamy dużo. To było z siedmiu kamer kręcone wszystko i, i naprawdę, żeby to... Nawet samo nawet nie przeglądałem wszystkiego, a, a co dopiero o jakimś edytowaniu, to już nie mówię. Także wam powiem, że filmiki będą, tylko troszkę cierpliwości, bo jest to trochę czasochłonne, a też nie miałem zbyt wiele czasu. Także no i w sumie chyba tyle, no nie. Co tu więcej mówić? A wrażenia naprawdę bezcenne i naprawdę warto. Wszystkim polecam właśnie wypad na tor. Czy takie, czy jeździcie dobrze, czy niedobrze, na pewno się nauczycie schodzić na kolano na takim wypadzie. I ja wam powiem, że w niektórych miejscach na początku się trochę bałem, no bo to wiadomo, pierwszy wypad na tor, nie wiadomo, nie wiedziałem, nie byłem pewny, czy będę potrafił dostosować właśnie prędkość do zakrętów, no nie, no bo po ulicach to się przeważnie jeździ, po tych samych zakrętach się je zna, a tam to było takie właśnie na dziko, czasami się jechało szybciej, czasami wolniej, ale naprawdę wam powiem, że nie, nie miałem żadnego problemu z niczym i, i naprawdę świetnie żeśmy jeździli i instruktor też nas chwalił, mówił, że nawet czasami jak nas puścił przed siebie, a to mówił, że czasami ciężko mu było nas dogonić. <laughs> Także naprawdę niesamowite to było. Ta sama jazda i, i, i na pewno po wypadzie na torze, jeżeli pojedziecie, na pewno nauczycie się schodzić na kolano, bo to jest po prostu bardzo łatwe, kiedy się jest pewnym, że, że nic nam nie wyskoczy, że wiem, znamy te zakręty, no bo po, oczywiście pierw trzeba jeździć, pojeździć chwilkę i poznać tor, później jak już poznajecie zakręty, można naprawdę dawać w pizdę ile się da i naprawdę można szybko jeździć. Także, no nie wiem, może się powtarzam, ale naprawdę warto i naprawdę polecam wszystkim. O, no i co, no w sumie tyle, nie? Co tu mogę więcej wam mówić? O, już się... O, a odnośnie właśnie filmików na pewno będziecie tam, niektórzy na pewno zwrócą uwagę, bo a zobaczycie, że, o, że na przykład żeśmy nie wyprzedzali instruktora, to od razu wam mówię, że przez pierwsze kilka sesji nie wolno było wyprzedzać instruktora. Także tam nie myślcie sobie, że, że tam, nie wiem, coś, coś nas blokowało czy coś takiego. Po prostu instruktor nie pozwalał. Dopiero później nas puścił. Ale sam już nie wiem, jak te filmiki wyglądają, także to już zobaczycie później. A właśnie na filmikach, jak wrzucę na YouTube'a. Um, no i tyle, nie? Ja ją idę teraz dokończyć myć, bo takie gadanie i mycie to ani nie mycie, ani nie gadanie, także, także żegnam się teraz z wami, no i do, do następnego vloga. Trzymajcie się, hej!